Cześć, z tej strony Adamowski, dzisiaj gramy w Theme Park Tycoon 2, czyli budujemy swój park. No, zobaczycie sami. Ja tutaj już mam trochę zbudowane. I w dzisiejszym odcinku bym chciał zbudować kolejny roller coaster, nie wiem, jak to się mówi. I jak widzicie, mam 20 tysięcy. No to zabieram się za budowanie, a wy zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nic was nie ominęło. I jak zawsze, zapraszam do oglądania. Dobra, budujemy takie coś. 1000 kaski mogę chyba odebrać. Ale nie wiem. Dobra, tutaj, tu, tu. Spokojnie, widzowie, to nie jest wszystko jeszcze. To będzie potężne. Długie <laughs> po prostu. Teraz to dodajemy, żeby było. Lecimy w dół. Robimy tak i no. Aha, no, bo ja jeszcze mam tutaj miejsce, więc S. To dobra, to setujemy tutaj. Budujemy takie coś. Jak widzicie, to te pieniądze mi szybko zleciały. Też nie wiem jak. Dobra, czyli tutaj mamy już dokończone. O nie. A, no, w sumie dobra. Tu, tu, tu. Sobie odbierzemy 1750 kaski. O, to budujemy ścieżkę do tego. Sobie ją przetestujemy zaraz. Tylko zbuduję drogę. Tam. Teraz tu. Takie coś zbudujemy też.
Dobra, tu, tu, tutaj, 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 tutaj. Ale proszę pani, tutaj jeszcze nie jest to otwarte. Więc może pani zawrócić. Co, ja to otworzyłem? O, to ja też się przejadę. Zobaczyć, czy wszystko jest ok. Mamy dwa wagoniki, tutaj mamy jeden, więc no. Miałem trzy rollercoastery, ale te dwa usunąłem. I ten zostawiłem, bo on jest szybki. No i buduję właśnie ten rollercoaster, a pieniądze mi się już skończyły, bo mam no 6000 zł, więc zbudowałam taką kolejkę, <coughs> żeby pozarabiać sobie. Dobra. Tu, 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 tu. Ja nawet, widzowie, nie pamiętam, żebym otwierał to. Taką mam pamięć. Więc no. No to ja się przejadę tą czerwoną kolejką, która teraz jedzie. O nie. Tu teraz wejść, o nie. No, pecha mam. No, jeszcze nie skończyłem. Tutaj skończę. Siema. Poczekajcie, albo nie musicie. Sobie patrzcie tutaj. My się jeszcze przejedziemy jeden raz. Albo nie. Jakie by tutaj zbudować atrakcje?
Dobra, wiem, co zbuduję. Dobra, tym się nie przejmujcie, co ja teraz robię. Pyk, dobra, więc zbudujemy dalej. Tutaj, tutaj. Tu. Dobrze, postawiłem tu. No nie. Tu, tu. I pyk. Dobra. No i znowu musiało się stać. Kolejny raz. Dobra. A, dobra. Tutaj tak, tutaj tak. Tutaj tak. No i tutaj jeszcze. Tutaj tak. Tutaj tak. Tutaj tak. Dobra. A czemu tutaj ty jesteś, co? Czemu ty tutaj jesteś? Dobra. Spróbujemy zbudować. A jak nie, to nie. Ech, dobra, buduję coś innego. Bo nie da się. A jeszcze nie mogę tej foty postawić. Dobra.
Może się nam uda. Tego nie wiem. A, nie mogę. Świetnie. Ty, patrzcie. Hop. O nie, popsułem. Bo powinienem tutaj jeszcze postawić wejście, a nie postawiłem. Więc kładziemy to tu, to tu i to tam. No i zbuduję tutaj taką ścieżkę. No, na wodzie, ale niech będzie. Tu, tu, tu. No to tu, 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 tu. Tam nie mogę, popatrzcie. Prostor po prostu. No to ja sobie tutaj przy tym się przejadę po prostu. F. Proszę, idealnie. No, ale... Dobra, niech tak będzie. No jeszcze tutaj. A, no. <laughs> Dobra.
A, w sumie tutaj mogę poprawić też. Pyk, pyk. Pyk. Myk. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej gry, to niech będzie pod tym filmem 5 łapek w górę, bo ja nie jestem sławny na YouTubie. Więc niech będzie 5 łapek w górę i będzie kolejny odcinek z tej gry. No, a tutaj niech będą toalety. Te kosze się usunie jak coś. Proszę. No tutaj te toaletki usunę. Proszę. I powiększę tutaj chodnik. Proszę. Oj, wleciało. Dobra, ale ja tym na razie nie chcę jechać. Tutaj postawimy takie coś, takie coś. Tutaj jeszcze raz. O nie. Dobra. Niech będzie. Tutaj też możemy zrobić takie coś, więc... Tak, no nie teraz. No. Dobra. Tu, tu. Tutaj będą siedzenia. Pyk i pyk.
A ile ja mam w ogóle gwiazdek? Bo ja nie widzę tutaj. Mam 3 gwiazdki. Taki mały park, a 3 gwiazdki? Lol. Dla mnie. Dobra. Aha, ten to tutaj możemy popsuć, żeby nam nie przeszkadzało. Tutaj też. Proszę. Dobra, i takie przejście tutaj też jest fajne dla mnie. Siedzenia tutaj też będą. No tu będzie takie przejście. Ale tutaj dobra. Dobra, mamy siedzenia. A w ogóle to coś możemy do góry zbudować, jak tak mamy. Takie przejście. Napiszcie w komentarzach, co tutaj mam zbudować, to zbuduję. Może tutaj będzie jedzenie, jedzenie. Jakieś te... No, wiecie, co to? Co?
Nie wiem, co to jest, może takie coś. W sumie to dzisiaj możemy to zbudować, więc... Ale nie wiem, co to jest. Wow. Ja tego dzisiaj nie miałem. Ja, widzowie, ja miałem tylko to, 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 to i to. Nic już później nie miałem. Przysięgam. Kto się tym przejedzie? No ja się przejadę. Ale to zepsuję. No. Słabe to. Pyk. Tutaj tak zbuduję taką ścieżkę, żeby była. Piszcie w komentarzach, czy mam zbudować taki sam to mam zbudować tu. No, to samo co tam, tylko że tu też. Napiszcie w komentarzach. A ja tutaj tak zrobię, no i tutaj takie przejście jeszcze. Potem też będzie. Nie wiem dlaczego napisałem A, ale czasami tak mi się dzieje, więc... Dobra, niech będzie tutaj te takie małe miasteczko. Takie jedzonko. Jak na dole są ławki, to tutaj jedzonko. Dobra. Toalety. W każdym mieście muszą być toalety. No nie w każdym, ale musi być u mnie. No, jeszcze nie tą stroną. No to też tak samo. Jeszcze usunąłem toaletę. Dobra, proszę. Mamy zbudowane małe, małe miasteczko. A gdzie by tutaj zrobić wejście tam? Tutaj. Pyk.
I tak tutaj pewnie nikt nie przyjdzie. Nic kupić. Tak jak mówię, nikt tutaj nie idzie. A to jest już połączone, bo ja to mogę jeszcze zepsuć do góry. Ty, idzie ktoś na górę? No i musicie iść na górę. <laughs> Dobra, psuję to. Napiszcie w komentarzach, czy mam tutaj coś zbudować. Czy takie miasteczko, co było, tylko że większe. Bo ja też to mogę zbudować. No, jeszcze wpadłem. Dobra, zamykamy, zamykamy. Pyk. Dobra. A tutaj może jeszcze oświetlimy, bo... Tu, dobra. <laughs> Tak obok kosza, żeby było fajniej. No i też tutaj, tylko że nie wiem gdzie. Pyk, pyk, pyk i pyk. Dobra, fajnie to wygląda takie. Dobra, więc to by było na tyle i do zobaczenia. Nie wiem dlaczego to zrobiłem. Teraz mi kabel wpadł od telefonu, więc do zobaczenia.